Witam serdecznie wszystkie ósemeczki na waszym czytaniu na nowy rok numerologiczny dwa tysiące dwudziesty szósty. Nowy rok numerologiczny dwa tysiące dwudziesty szósty jest jedynką z dziesiątki. Jedynka mogłaby być z dwudziestki ósemki, czterdziestki szóstki, ale mamy ją z dziesiątki, a dziesiątka to pełne koło, czucie w pełni. W kartach tarota wielki arkan to koło fortuny, a dla jedynki karta maga. Zobaczcie, jak to przepięknie ze sobą współgra. Jest to rok karmiczny dla wszystkich wibracji, dla ludzi na całym świecie. Nadchodzą zmiany, zmiany z przeznaczenia, zmiany nieuniknione. dwudziesty szósty rok będzie rokiem bardzo ważnym dla ludzkości, dla nas wszystkich, dla Ziemi. I co to oznacza dla Was? Jeśli nie wiesz, jaką jesteś wibracją albo jakiego słuchania czytać, w który rok wchodzisz, to masz dwie opcje wyliczania. O tym jest szerzej na czytaniu w podcaście Nowy Rok dwa tysiące dwudziesty szósty i możesz słuchać za pomocą Twojej wibracji urodzeniowej albo wibracji duszy. I moje kocie się obudziło i już tu próbuje wejść na karty, więc to jest znak, że wkraczasz na nową ścieżkę. Ścieżkę, po jakiej chadzają koty, a koty chodzą po różnych wymiarach. No i co, kochani, jak wyliczyć swoją wibrację? Tam jest. Tam jest dużo o nowym roku numerologicznym, ale też jest przesłanie dla każdej wibracji takie inne, więc możecie posłuchać. My tutaj się skupimy na rozkładzie, o którym mówiłam, że będzie. Drogie kocie, proszę mi tu nie przeszkadzać w czytaniu. Tak? Dla nowej wibracji, jaka będzie. I tak. Wy jako ósemka wchodzicie w rok dziewiąty, bo osiem plus jeden z roku dwa tysiące dwudziestego szóstego daje nam dziewięć. I w taką wibrację wchodzicie. Ale że mamy to właśnie rok też z koła fortuny z dziesiątki, to dziesięć plus wasze osiem daje dziewiętnaście, kartę księżyca. I to są te dwie karty, karty z wyliczenia. Z wyliczenia tego, jak będzie wyglądał ten wasz rok. Ja tutaj muszę asekurować mojego kota, bo łazi mi po plecach, więc przeznaczenie będzie wam łazić, że tak powiem, po was. Poczekajcie, spróbuję go tutaj stąd wyemigrować. Ok, kot wyemigrowany, możemy mówić dalej, ale znając życie będzie nam przeszkadzał. I tak, moje kochane ósemeczki.
Wy, tak jak już powiedziałam, wchodzicie w rok dziewiąty. Jest to rok zakończania, podsumowań, oczyszczania i wybaczania. I <coughs> wy jako osiem jesteście określani jako taki menadżer władca. A wkraczacie w rok, który zapowiada się jako czas emocjonalnego i duchowego rozliczania. Niezbędnego do tego, aby przygotować się pod nowy cykl, w który wejdziecie w następnym roku. Macie tutaj, tak jak już wspomniałam, księżyc i pustelnik. Te karty sugerują, że tutaj jest nastawienie się na sukces materialny. Wy staniecie w tak zwanym konfrontacji, o właśnie, brakowało mi słowa, konfrontacji z własnymi lękami. Konfrontacji z czymś nieznanym, o czym mówi nam księżyc. To będzie czas, który będzie wymagał od was, ósemeczki, zejścia z utwardzonego gruntu logiki i zarządzania sferem emocji, niepewności i podświadomości. <coughs> Pewne rzeczy będziecie chcieli wypowiedzieć, a nie będziecie mogli, tak jak mnie w tej chwili ściska gardło. To też jest znak. Łyka czegoś do picia i idziemy dalej. Wy ósemki jesteście silne, związane z materią, więc musicie uważać na iluzje związane z finansami, jakieś oszustwa, niejasności w sprawach finansowych, prawnych i biznesowych. Karta Księżyca na ten rok ostrzega Was, że pewne informacje będą przed Wami ukrywane lub niekompletne. Dlatego będzie konieczne prześwietlanie wszelkich umów i partnerstw, tak? W biznesie, nowych prac, kontraktów, tak? Bo nie wszystko do końca będzie Wam pokazane. Staniecie też przed lękami, które paraliżować będą Wasz potencjał. Bo może być taki lęk utraty kontroli, władzy lub statusu. Tutaj może być też bardzo ważny czas na jakąś terapię dla Was. Pamiętajcie, Wasze sny Głębokie wglądy, jakieś medytacje mogą ujawniać faktyczne motywacje innych osób wobec Was. Jak i też pokazać Wam faktycznie, co się dzieje, więc korzystajcie z tego, skorzystajcie z tych podpowiedzi. Wprowadźcie w życie więcej intuicji niż logiki. Wy bardzo często potrafi-, potrzebujecie logicznie myśleć i to ma u Was fundamentalne znaczenie, ale tym razem trzeba będzie wykazać więcej zaufania do intuicji. Tak, więcej zaufania. Może Wam się, jako że to jest dziewiąty rok, rok zakończania, wkraść dużo niepewności. Może Wam się wkraść chaos emocjonalny. Ważne jest, by zobaczyć, co musi być zamknięte, mimo żebyśmy nie chcieli, ale intuicja wie, co krzyczy do nas i te rzeczy należy zamknąć. Karta natomiast pustelnika mówi, że będzie to mądre zakończenie twojego cyklu. Pustelnik jest dla ciebie doskonałym przewodnikiem, kiedy wchodzisz właśnie w ten dziewiąty rok zamykania. Symbolizuje on mądrość i wnikliwość w poszukiwaniu prawdy. Czasami możesz czuć potrzebę odosobnienia się od innych osób, tak? Wycofania się ze świata publicznego czy też biznesowego. Tak? Takie rzeczy możesz odczuwać na rzecz takiego dokonania samotnego bilansu, czego ja tak naprawdę potrzebuję i chcę. Już w tym roku sukces finansowy nie będzie aż takim priorytetem. Teraz zacznie się dla ciebie liczyć mądrość i to, co zostało osiągnięte na poziomie etycznym, osobistym, tak? Tutaj możesz zmienić też nastawienie do partnera czy partnerki w swoim życiu. Podsumujesz cały dotychczasowy swój dorobek życiowy. To będzie czas na zastanowienie się, które projekty i, i relacje już tobie nie służą, a w które inwestować. To też takie przesiewki, żeby zrobić miejsce na nowe, nowe inwestycje, nowe związki, nowych ludzi w swoim życiu. Tak? Pustelnik niesie wam takie duchowe światło mądrości. To taki czas, gdzie powinniście właściwie szukać głębokiego sensu swoich doświadczeń, a nie tylko samych rezultatów. Czas na przekazanie wiedzy i bycie też dla innych ludzi duchowym przewodnikiem, zamiast takim jakimś menadżerem czy, czy tam, nie wiem, biznesmenem. O.
Rada dla Ciebie na ten rok: nie uciekaj od, od emocjonalnej mgły i niepewności. Pamiętaj, że to, co ukryte, musi zostać ujawnione, abyś mógł rozpocząć nowy cykl. Świadomie ogranicz publiczne wystąpienia, poświęć czas na samotną refleksję. Użyj swojej mocy, aby dokonać uczciwego i definitywnego zamknięcia tego, co ci już nie służy. Zamknięcia starych spraw, spraw, przepraszam, zwłaszcza tych, które księżyc oświetla jako iluzoryczne. Pamiętaj, to nie jest rok na osiągnięcie rekordowych zysków, lecz na budowanie wewnętrznej, niezniszczalnej siły. Prawdziwa twoja władza ujawni się, gdy odważysz się na wgląd w swoje emocjonalne cienie. Tyle jeśli chodzi o nasze karty numerologiczne, wyciągnięte z numerologii, tak? Natomiast karty, które są wylosowane dla Was, czyli karty emocji, macie radość. Dużo w tym roku będzie w Twoim życiu radości, radości z odkrywania nowego siebie, radości z rozwoju duchowego, radości z poczucia bycia częścią czegoś wielkiego. Relacje z innymi ludźmi macie opera mydlana, czyli tam, tak jak mamy nieraz tam, dlaczego ja i tak, ała, kot mnie drapnął, więc moi kochani, <laughs> uważajcie na obcych pazurki, tak, że jakieś osoby wyciągną wam pazurki przy tej operze mydlanej, więc macie opera mydlana, czyli takie życie wydawałoby się jak z filmów, tak, czyli takie relacje z innymi ludźmi, które będą zadziwiać, że ludzie czasami tak potrafią robić, a nie inaczej. Takie zdziwienie tym brakiem logiki, gdzie ósemki lubią logicznie myśleć, tymczasem rok jest bardziej emocjonalny. Jeśli chodzi o uczucia, to macie ryzyko. Zaryzykuj, bo tylko wtedy możesz osiągnąć pełnię uczucia. Zaryzykuj w związku. Może czas zmienić niektóre swoje decyzje. Zaryzykuj i powiedz, co czujesz, tak? Zaryzykuj wejście w związek nowy dla singli, bo możesz mieć strach przed tym, co kiedyś było w przeszłości, że teraz się znowu to wydarzy. Więc zaryzykuj. I prezent od Matki Ziemi, ceremonia. Tak? Ceremonia. Ceremonia y, uświęcania czegoś. Wprowadź w swoim życiu jakieś ceremonie. Y, czy na przykład tak jak u mnie jest kawa do łóżka, czy jeszcze jakieś inne ceremonie. Ceremonia wstawania o świcie, ceremonia czegokolwiek innego, wspólny obiad czy kolacja zawsze przy świecach. Wprowadź swoje własne ceremonie w życie. To ci da takiego światełka w tunelu i poczucia, że nad czymś masz kontrolę, bo tego potrzebujesz. Rozkład też jest wyciągany i zobaczymy, smoki chciały mówić, więc smoki mówią. Co zostawiasz za sobą, czyli jakie energie z dwudziestego piątego za sobą, zostawiasz za sobą? Przemęczenie, zmęczenie, ciosy w plecy i to, że wszyscy się ciebie czepiają. Tego nadchodzi koniec. Rykniesz głośno dość, zaziejesz ogniem i zaczynasz budować swoje życie tak, jak ty chcesz, a nie jak inni wiecznie czegoś od ciebie chcą, wbijając ci noże w plecy. Co zasiewasz? Co zasiewasz? Dziewiątka buław. Oczyszczenie. Oczyszczenie atmosfery, oczyszczenie życia. Tak? Hmm. Poczucie yy, takiego biorę sprawy w swoje ręce i bardzo dobrze, i najwyższa pora. Yy, wywalasz ludzi lub sytuacje, które ci nie służą z życia. I to z wielkim hukiem. I bardzo dobrze. Ważna będzie dla ciebie lato. Lato w tych kwestiach zasiewu będzie ważne. Natomiast gdzie będziesz mieć najmocniejszy? Twoja najmocniejsza strona to biznes, finanse, nowe projekty finansowe, nowa praca. Wszystko, co się wiąże z finansami, a jest nowe, nowego, czego się uczysz. To, co się teraz uczysz, wprowadzasz, to potem przyniesie ci profity. Tym będziesz najsilniejszy w zarabianiu, na nowych pomysłach i na doskonaleniu tego właśnie rozwoju. Co będzie ci przeszkodą? A to zaczniesz już na jesieni, tak? A co ci będzie przeszkodą? Hmm. Albo dzieci, jeśli takowe masz, mogą marudzić, przeszkadzać w realizacji twoich planów. Mogą być przeszkodą twoje wewnętrzne myśli i rozterki, rozchwianie emocjonalne może być ci przeszkodą, tak? Jakieś uczucie może być ci przeszkodą w realizacji w tym roku, tak? To się mocno zamanifestuje, kochani, zima albo wczesna wiosna, te przeszkody, tak najmocniej, takie przedwiośnie właściwie. A potencjał roku, kochani, to jest spojrzenie na sprawy z innej perspektywy i dostrzeżenie możliwości, których do tej pory żeście nie widzieli i wykorzystanie ich na swoją dobro. Okej, tyle mamy. I teraz jeszcze dodatkowe czytania, jak zawsze, czyli do wyboru jeden, dwa. jeden fioletowy, dwa taki brązowawy kamyczek. jeden, dwa. Dla tych, co wybrali jeden.
Przepowiednia z Pytii. Macie paź pucharów. Zwróć uwagę na swoje dzieci, jeśli takie masz. Będą wymagać twojej, będą bardzo roszczeniowe, będą wymagać twojej uwagi. Ale też uważaj, co komu mówisz, jeśli nie masz dzieci, bo to poleci dalej, niczym plotka, eter, tak? To poleci dalej. Karty siły. Macie tutaj źródło. Doładowuj się u źródła. Zawsze szukaj informacji u źródła. Nie to, co kto powiedział, Zosia, Kasia, że tak i tak, tylko dzwoń, nie wiem, do rządu, do, do skarbówki, na policję, gdziekolwiek. U źródeł, tak? I przekaz dla ciebie to szczęście jest w zasięgu ręki i czeka cię niespodziewana radość. Przestań czarno widzieć. Bardzo ładny przekaz. I dwójeczka dla tego brązowego kamyczka. Macie tutaj kartę <clears throat> dwójki buław. Wszystko dokładnie rozplanuj, wyplanuj, zanim w coś wejdziesz. Zrób biznesplan, zadziałaj zgodnie z planem, spisz, spisz sobie wytyczne. Stawiaj granice, nie pozwalaj innym wchodzić sobie na głowę. I przekaz dla Was. To, co do tej pory wdrożyłeś w swoim życiu, teraz znajdzie rozwiązanie. Dla niektórych to będzie sąd, rozwiązanie poprzez sąd, ale będzie rozwiązanie. Co niektórzy mogą Tobie zazdrościć tego, że podjąłeś decyzję. Wiadomości o tym, że zaczyna się coś dziać w Twoim kierunku. To jest na tyle. Dziękuję Wam i życzę cudownego dwa tysiące dwudziestego szóstego. A zapraszam na inne filmy na kanale YouTube Wiedmiła Renata Gebo.